Cześć, dzisiaj sobie porozmawiamy o nawykach, które zmieniły moje życie i Twoje też mogą. Podzieliłam je sobie na takie, które robię rano, w ciągu dnia i wieczorem. Mam nadzieję, że ten filmik Was zainspiruje i wprowadzi coś do Waszego życia. E, także zaczynamy już z tymi nawykami, począwszy od tych porannych. Pierwszy nawyk, który robię od razu po przebudzeniu, uwaga, uwaga, nie jest to ścielenie łóżka, jest to nawyk tak zwany Maui. Przeczytałam kiedyś o nim w jakiejś książce na temat nawyków i w sumie bardzo mnie zainspirował. Nawyk ten polega na tym, że z samego rana wstajemy, idziemy do łazienki i mówimy sobie do lustra, to będzie wspaniały dzień. Warto też do tego się uśmiechnąć, to ma nas tak pozytywnie nastrajać, ponieważ my ludzie często mamy taką tendencję do tego, żeby od rana narzekać. Po prostu wystarczy, że wstaniemy lewą nogą, że jesteśmy trochę niewyspani, zmęczeni i od razu mamy pechowy dzień, po prostu same pasmo nieszczęść nas spotyka. Dlatego warto tak pozytywnie się nastroić i w momencie, kiedy my to sobie wmówimy, bardzo często tak jest i ten dzień faktycznie jest udany. Jest to po prostu swego rodzaju afirmacja, którą ja praktykuję i bardzo polecam. Drugi taki mój poranny nawyk to jest poranna pielęgnacja, czyli między innymi nakładanie codziennie S P F-a. Jest to bardzo ważne nie tylko w dni słoneczne, nie tylko w lato, wtedy kiedy jesteśmy na plaży i tak dalej, tylko generalnie ważne jest, żeby nakładać S P F codziennie, ponieważ promieniowanie jest codziennie, niezależnie od pogody, nawet jeżeli jesteśmy w pomieszczeniu, to i tak nas sięga. Dlatego jest to takie ważne. Nasza skóra nam w przyszłości za to podziękuje. Minimalizujemy wtedy ryzyko chorób nowotworowych, minimalizujemy ryzyko jakichś przebarwień, przedwczesnego starzenia się skóry i tak dalej, więc naprawdę bardzo dużo zyskujemy tak małym nawykiem, małym, ponieważ trwa on tak naprawdę, no nie wiem, trzydzieści sekund. Dlatego polecam każdemu, kto jeszcze nie używa S P F-a, wprowadzić to do swojej codziennej pielęgnacji. Możecie go używać rano po prostu zamiast kremu nawilżającego i gwarantuję Wam, że kiedyś ten efekt zobaczycie. Mój trzeci poranny nawyk to Duolingo, czyli nauka języka, w moim przypadku nauka języka angielskiego. Dlaczego właśnie Duolingo? Dlatego, że bardzo mnie pilnuje tej regularności i konsekwencji, a wiadomo, że w nauce języka najważniejsza jest systematyczność i tak naprawdę wystarczy poświęcić, nie wiem, trzy pięć minut w ciągu dnia, żeby tak na dobrą sprawę mieć już jakieś efekty. No i ważne jest to, żeby uczyć się tego stopniowo, a nie, że ślęczymy na przykład nad książkami dwie godziny, wtedy ta nauka jest mniej efektywna moim zdaniem. Podoba mi się w Duolingo to, że jakby bardzo nas motywuje właśnie do tej regularności. Mamy tam dni nauki z rzędu, które no jak widzimy, to dodają nam takich skrzydeł. Ja się już uczę na Duolingo ponad trzy miesiące i uważam, że to jest fajny nawyk, który sobie wyrobiłam. Nawet też robię Duolingo ze znajomymi, co jest dodatkową motywacją, ponieważ są tam różnego rodzaju wyzwania zespołowe, Jest taka rywalizacja, wzajemne motywowanie się. Nawet z moim chłopakiem się zawsze pytamy, czy zrobiłeś dzisiaj Duolingo i tak dalej. Więc naprawdę bardzo polecam, jeżeli ciężko u Was z taką konsekwencją i regularnością, to Duolingo Wam trochę w tym dopomoże. Do tego na zrobienie takiej jednej lekcji w Duolingo potrzeba no, z dwóch, trzech minut, więc myślę, że każdy jest w stanie w ciągu dnia znaleźć taką ilość czasu. No i ja faktycznie widzę moją poprawę języka angielskiego i widzę takie większe flow, jeśli chodzi o ten język. No i niedługo planuję też uczyć się na Duolingo hiszpańskiego. Kolejny nawyk poranny to suplementy. Kiedyś brałam je sporadycznie, często zapominałam i czasem się pojawiały one w moim życiu, potem znikały. No i wtedy brałam między innymi tran oraz spirulinę. Aktualnie od października biorę suplementy regularnie i bardzo się z tego cieszę, że wyrobiłam sobie taki nawyk. Po prostu pamiętam o nich. Kupiłam sobie nawet taki organizer na suplementy, który też mi przypomina o tym, żeby je brać. No i dodatkowo jest taką, powiedzmy, mini motywacją, fajnym gadżetem. Tak to wygląda. Tutaj na każdy dzień tygodnia można sobie wrzucić tableteczki. Ja akurat nie mam ich teraz za dużo, bo mi się pokończyły niektóre suplementy. Na tą chwilę biorę selen, który jest na odporność i też wspomaga pracę tarczycy, między innymi. Biorę też taki suplement od Estrovita, który ma w sobie witaminę A, witaminę D, witaminę E, witaminę K, no i kwasy omega, więc też bardzo spoko sprawa. Biorę też co jakiś czas magnez, może nie tak regularnie, tylko wtedy, kiedy widzę, <laughs> że go potrzebuję, czyli jak mam jakieś, nie wiem, skurcze, drgania powiek i tak dalej, co prawda rzadko się to zdarza. No i od niedawna suplementuję też cytrulinę i zaraz też będę suplementować kreatynę, ponieważ zaczęłam chodzić na siłownię i chcę jakby mieć fajne efekty. No i odkąd biorę suplementy, to zdecydowanie rzadziej choruję. Kiedyś potrafiłam dosłownie być chora co miesiąc i to serio, dosłownie co miesiąc miałam przeziębienie takie trwające z tydzień, więc naprawdę słabo. Natomiast na tą chwilę zdarza mi się to raz na pół roku, więc uważam to i tak za sukces. Jeśli chodzi o nawyki poranne, to mam ich jeszcze więcej, ale stwierdziłam, że zrobię z tego filmiku dwie części, a może nawet trzy, ponieważ mam naprawdę sporo nawyków i nie chciałabym, żeby ten filmik trwał trzydzieści minut, tylko wolę jednak zrobić dwa osobne, trochę krótsze. Dlatego na pewno jeszcze będzie druga część. Ale teraz sobie przejdziemy do nawyków, które wykonuję w ciągu dnia. I jest to między innymi piętnaście minut sprzątania. Nie wiem, jak go inaczej nazwać, ale polega to na tym, że ustawiam sobie budzik na piętnaście minut i przez ten czas ogarniam moje mieszkanie.
E, piętnaście minut to wydaje się mało czasu, ale jest naprawdę wystarczająco, żeby doprowadzić mieszkanie do ładu i składu. E, Jest to super opcja dla osób, które mają problemy z dotrzymywaniem porządku, tak jak ja. Ja od zawsze zostawiałam po sobie chaos i nie jestem miłośniczką sprzątania, dlatego muszę się po prostu do tego zmuszać. E, No i niestety, kiedy nie miałam tego nawyku, to często było tak, że miałam mega, mega bałagan. E, No i im większy bałagan się robi, tym wiadomo, trudniej się zabrać za sprzątanie, ponieważ wiesz, że zajmie Ci to dwie godziny, no i ciężej się zabrać i to koło się tak zapętla. I to sprawia, że moje mieszkanie jest bardziej ogarnięte i nie mam już takiego bałaganu jak kiedyś, bo po prostu robię to takimi małymi kroczkami, czyli zamiast sprzątać jednego dnia trzy godziny raz w tygodniu, no to właśnie codziennie po te piętnaście minutek, nie wiem, jednego dnia posprzątam łazienkę, innego umyję naczynia i zrobię pranie i tak dalej. I naprawdę da się w ten sposób utrzymać porządek. Mega polecam osobom, które nie przepadają za sprzątaniem. Kolejny nawyk, czyli siłownia. Jest to nawyk poniekąd nowy, ponieważ na siłownię zaczęłam chodzić jakoś od dwóch tygodni. Natomiast już wcześniej trenowałam w domu i muszę przyznać, że jednak siłownia bardziej mi się podoba i łatwiej jest dotrzymać tej konsekwencji. Natomiast jeżeli ktoś woli ćwiczyć w domu, to jak najbardziej spoko, bo uważam, że nieważne gdzie ćwiczymy, tylko ważne, że w ogóle się ruszamy, dzięki czemu po prostu nasze ciało jest zdrowsze, nasze samopoczucie jest lepsze. Ja odkąd teraz zaczęłam chodzić na siłownię, to czuję znaczną różnicę i właśnie w moim samopoczuciu, bo kiedy wracam po siłowni, zdarza się, że jestem zmęczona i że mam ochotę iść spać, ale zdarza się też, że mam jeszcze więcej energii, mam pozytywny humor. Dodatkowo zauważyłam, że rzadziej bolą mnie plecy, co jest super, bo ja jednak mam pracę w dużej mierze siedzącą, przez co no te plecy dają mi w kość i czasami było już naprawdę źle, brałam tabletki i tak dalej, a teraz jest trochę lepiej, bolą zdecydowanie rzadziej, więc jak najbardziej na plus. Pamiętajcie, że jakikolwiek wysiłek fizyczny jest wręcz konieczny w Waszym życiu i jeżeli nic nie robicie tak totalnie, że ani jakieś spacery, ani rower, ani siłownia, nic kompletnie, to prędzej czy później to wyjdzie w Waszym życiu. I nawet jeżeli teraz czujecie się dobrze i uważacie, że aktywność fizyczna to zło, że nie potrzebujecie tego i jesteście po prostu zbyt leniwi na to, no to prędzej czy później yy, to do Was przyjdzie, bo zobaczycie po prostu, jakie będziecie mieć dolegliwości bólowe, a niestety teraz ludzie mają coraz szybciej takie dolegliwości, no bo ponieważ dużo czasu spędzamy przed komputerem, dużo czasu właśnie siedzimy, stoimy. No i właśnie przez to, że sporo siedzimy, no to nasz kręgosłup jest taki sztywny, nierozruszany, No i po prostu prędzej czy później poczujecie, że musicie ćwiczyć. Przechodzimy do wieczornych nawyków i pierwszym z nich jest czytanie przed snem zamiast przeglądania telefonu. E, przyznaję bez bicia, że jest to nawyk, który czasem złamię, czasem jednak nie mam siły czytać, mam ochotę właśnie bezmyślnie pogapić się w telefon. E, no i jest to coś, nad czym ciągle pracuję, bo wiadomo, że jesteśmy tylko ludźmi i nawyki nie przychodzą nam od tak i nie wszystko nam przyjdzie z łatwością. E, niektóre nawyki naprawdę ciężko jest wyćwiczyć, e, co nie znaczy, że nie jest to niemożliwe. Wracając już do czytania. Jest to super opcja, ponieważ działa usypiająco i nawet przeczytanie czasami pięciu stron sprawia, że zwiększa się ten nasz poziom melatoniny. Natomiast telefon działa zupełnie odwrotnie i nas pobudza też między innymi przez to światło, no i też przez te treści, które tam widzimy. Dlatego no, jest raczej niewskazany przed snem i nawet zaleca się nieużywanie go tam z godzinę przed snem. No mi jest z tym ciężko, nie ukrywam, że próbowałam, ale jest to na razie dla mnie zbyt trudne do wyrobienia, dlatego staram się go odkładać chociaż te piętnaście minut przed snem i zamiast tego sobie poczytać. No bo wiadomo, nawyki budujemy z takimi małymi kroczkami, stopniowo, nie rzucamy się od razu na głęboką wodę. I czasami sobie czytam właśnie pięć stron i idę spać, a czasami, nie wiem, czytam dwadzieścia pięć, bo po prostu czuję, że jeszcze nie jestem dostatecznie zmęczona i że mam energię na to, żeby czytać, albo nawet się wciągnę w książkę. Świetnie się sprawdzi właśnie u osób, które mają problemy ze snem. I ostatni nawyk, o którym chcę powiedzieć w dzisiejszym filmiku, ale nie ostatni w ogóle, bo tak jak mówiłam, będzie druga część. Jest to nawyk oglądania YouTube'a przede wszystkim po angielsku. Może nie w stu procentach, ponieważ mam swoich ulubionych polskich YouTuberów, których regularnie oglądam, więc oni są wyjątkiem. Ale kiedy tylko mogę, staram się oglądać po angielsku, żeby dodatkowo uczyć się tego języka, a więc Duolingo nie jest jakby ostatnim moim krokiem w nauce angielskiego, tylko jeszcze jest ten krok. To też bardzo wspiera moją naukę języka angielskiego ze słuchu, ponieważ ja jestem wzrokowcem i dużo łatwiej mi zrozumieć angielski, na przykład kiedy czytam napisy, aniżeli kiedy słucham. Zazwyczaj i tak oglądam te filmiki z napisami, więc jakby trochę to sobie ułatwiam. No i to też bardzo pomaga na naukę takiego języka żywego, bo jednak na Duolingo czy w szkole uczymy się takiego języka, wiecie, oficjalnego, z gramatyką, bez żadnego skracania słówek i tak dalej. Natomiast na YouTubie to jest ten taki żywy język, którym ludzie faktycznie się posługują. No i jest to super nawyk, ponieważ jest to połączenie przyjemnego z pożytecznym i uważam, że jest to tak naprawdę dla mnie odpoczynek, ale też gdzieś z tyłu głowy mam, że to jest produktywny odpoczynek. Na koniec chciałabym Wam przypomnieć parę spraw. To znaczy, nawyki budujemy przede wszystkim przez konsekwencje, a nie motywację. Bardzo często mam tak, że na przykład wracając z pracy po jedenastu godzinach nie chce mi się zrobić wieczornej pielęgnacji, ale wiem, że powinnam.
I tutaj walczy właśnie ta motywacja z konsekwencją, ponieważ nie chce nam się, ale z drugiej strony powinniśmy coś zrobić i po prostu jest to dla nas dobre, da to nam jakieś rezultaty fajne i tak dalej. Dlatego też pamiętajcie, że czasami nie będziecie mieć motywacji, nie będziecie mogli na niej polegać, dlatego nawyki są tak trudne. Mając plan, że będziecie regularnie ćwiczyć trzy razy w tygodniu, przez pierwsze dwa tygodnie może być u Was ta motywacja, ta euforia, ten entuzjazm, ale potem może już tego zabraknąć, może być wypalenie i wtedy tak naprawdę tutaj wychodzi to, czy jesteście konsekwentni, czy nie. Druga sprawa, którą chcę podkreślić, nawyki budujemy małymi kroczkami, nie rzucamy się na głęboką wodę. Jeżeli nigdy nie ćwiczyliście regularnie, no to nie ustalajcie sobie nagle planu pięć dni w tygodniu po dwie godziny treningów, no bo po prostu się zajedziecie i wyczerpiecie się po pierwszym tygodniu. Tylko małymi kroczkami, tak stopniowo zwiększajcie, nie wiem, aktywność i na pewno to będzie dużo lepsze. I trzecia sprawa, też bardzo ważna, którą chcę podkreślić na koniec, to że każdy z nas ma inne potrzeby, w związku z czym każdy z nas będzie miał inne nawyki, które będą mu odpowiadać. Te moje nawyki są jakby po prostu dla Was inspiracją, co możecie wprowadzić do swojego życia, żeby być bardziej produktywnym, bardziej szczęśliwym, bardziej wysportowanym i tak dalej, i tak dalej. Co nie oznacza, że każdy z tych nawyków, których tutaj wymieniłam, Wam się sprawdzi. Być może na osiem tych nawyków, które były w tym filmie, tylko dwa Wam przypadną do gustu, a potem jak je wypróbujecie, to tylko jeden będzie skuteczny. Także musicie to sprawdzić na sobie. Ja uważam, że nawyki właśnie najlepiej sprawdzać metodą prób i błędów, po prostu testując dany nawyk, eksperymentując i sprawdzając, czy coś zmienił w Waszym życiu, czy w ogóle jest Wam potrzebny, czy go lubicie. Więc pamiętajcie, żeby nie zgapiać od kogoś wszystkich nawyków, tylko po prostu się inspirować i szukać własnych, które sprawią, że Wasz dzień będzie lepszy. I to już wszystko, co chciałam powiedzieć. Niedługo będzie druga część, także wyczekujcie. Mam nadzieję, że ta część Wam pomoże. Chętnie też poczytam o Waszych nawykach, także piszcie w komentarzach, co Wy robicie rano, w ciągu dnia i wieczorem, żeby Wasze życie było lepsze. I do następnego filmiku. Pa, pa!